Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w filmie, y, nie wiem, informacyjnym? Może to nie jest informacyjny, to jest po prostu taki bardziej odcinek pogadankowy. Dawno takiego nie było, a wydaje mi się, że jest potrzeba nagrania takiego materiału, żeby po części jeszcze raz, po raz kolejny, jak już większość e, twórców internetowych, powiedzmy, zrobiła, uświadomić was w całej obecnej sytuacji, która obecnie jest w naszym em, kraju, czy w sumie tak naprawdę i na świecie. Przede wszystkim apeluję do wszystkich młodych osób, które niekoniecznie podchodzą do tematu e, na poważnie, podchodzą bardzo lajtowo, bardzo mm, bagatelizują cały, cały temat. Mowa tutaj oczywiście o e, wirusie. E, jakby nie róbcie sobie jaj, okej? Jakby czas, gdzie można było sobie, powiedzmy, żartować, dawno minął. E, I wydaje mi się, że tutaj nie na miejscu jest, e, nie wiem, jak widzę na przykład e, niki, e, które ludzie sobie ustawiają po prostu na YouTubie e, o nazwie te, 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 tego wirusa, to po prostu człowiek przez chwilę traci wiarę w ludzkość. To po pierwsze. Po drugie, moi drodzy, to, że teraz siedzimy w domu, to nie znaczy, że to jest jakiś, że to nie są jakieś tam, tam, nie wiem, wakacje, tak jak to sobie ktoś tam nazwał, że to są e, te ferie, tak, i tym podobne, ponieważ przede wszystkim macie w dalszym ciągu y, zadania od nauczycieli i, i, i większość y, tak naprawdę osób dorosłych normalnie pracuje na home office, więc y, to nie są ferie, to nie są wakacje, to jest bardzo poważna sprawa i tutaj apeluję przede wszystkim do, tak jak mówiłem, tych młodszych osób, żebyście zostali w domu, bo wiem, że w dalszym ciągu jest takie dziwne przeświadczenie, że a, bo mnie to nie dotyczy, a bo ja jestem w ogóle kurna odporny, to ja se pójdę i tak dalej. To jest chyba najgłupsze możliwe tłumaczenie na świecie. Nie róbmy takich błędów, jakie robią osoby przede wszystkim też już w podeszłym wieku, które e, nie wiem, albo nie szanują już swojego życia, albo po prostu nie szanują wszystkich dookoła e, i wychodzą sobie po prostu gdzieś tam pogadać ze znajomymi i tak dalej. No wydaje mi się, że tutaj jest to bardzo, bardzo nieodpowiedzialne zachowanie, dlatego przede wszystkim, moi drodzy, powinniśmy dawać przykład wszystkim dookoła, e, najbliższym. No i ja też swego rodzaju staram się dawać wam przykład i sam siedzę w domu. I to, że jakiś tam tydzień, lekko ponad tydzień temu był vlog, gdzie jeździliśmy sobie Mustangiem po mieście, to nie znaczy, że ja w ogóle gdziekolwiek tak naprawdę wychodziłem, bo to, że wsiadłem do samochodu i, i, i pojeździłem, to było wszystko. Eee, I to było jeszcze ponad tydzień temu, w sumie dwa tygodnie temu, gdzie cała sytuacja nie była jeszcze tak napięta. Teraz patrząc na to, co się dzieje i e, jeżdżą po prostu i megafonem chyba nawet mówią, żeby po prostu zostać w domu, bo ludzie są idiotami, <laughs> po prostu, tak w naj, naj, największym skrócie. Lecę bez żadnego jakby montażu tutaj, żadnych jakichś tam scenariuszy, więc y, gubię wątki pewnie i, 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 i się jąkam mocno i tak dalej, bo jakby rzadko mówię też na tematy takie poważniejsze, to na pewno. Bardziej mnie znacie jako takiego bardziej śmieszka e, internetowego, aczkolwiek y, mimo wszystko jestem też osobą dorosłą i staram się być też osobą odpowiedzialną. E, I właśnie tak jak mówiłem, no chciałem wam dać przykład, więc pamiętajcie, moi drodzy, zostańcie w domu. E, to nie są ferie, jakby poświęćcie sobie ten czas przede wszystkim, zajmijcie umysł czymkolwiek innym, żeby właśnie nie myśleć o tym, że się siedzi w domu. Ja sobie zdaję sprawę, że takie ciągłe siedzenie w domu nie jest fajne, przede wszystkim dla naszego zdrowia psychicznego. I ja nie mówię tutaj jako jakiś tam psycholog czy coś, tylko mówię jako normalny po prostu człowiek, który również siedzi w domu i też potrafię się czasami irytować tym, że cały czas siedzę w domu, cały czas człowiek siedzi w tym jednym miejscu. E, I są ludzie, którym to bardziej odpowiada, są ludzie, którym to mniej odpowiada, ale i jednych, i drugich koniec końców łapie to takie em, głupie uczucie po prostu, że kurde, no siedzę w domu, coś bym zrobił, gdzieś bym poszedł. E, wiadomo, tak jak to była e, informacja em, od, mm, od ministra, tak, dobrze mówię, e, czyli wiadomo, tam jakieś bardzo, bardzo potrzebne e, rzeczy, jak potrzebuje ktoś wyjść, nie wiem, czy nawet do pracy tak naprawdę, bo, bo nie każdy może typowo na home office pracować, tak, czy nie wiem, czy do apteki, czy wyjść na przykład z psem. E, to są jakby rzeczy, bez których no jakby nie da się, tak? No na przykład, no co, zmusisz psa, żeby siedział kuźwa dwa cztery na siedem w domu i się załatwiał w domu, no za bardzo nie. Ale wtedy wiadomo, też uważaj, jakby, nie wiem, najlepiej, najlepiej jakieś rękawiczki, żeby nie dotykać kuźwa wszystkiego, co gdzieś tam ludzie, powiedzmy, dotykają. Jakaś maseczka tak po prostu, to nie to, nie to, że ta maseczka cię ochroni, ale yy, bardziej, żeby na przykład, jeżeli nie daj Boże, ty byłbyś nosicielem, żeby nikogo in, innego na przykład nie zarazić, to jest bardzo ważne. E, jeżeli ja mam, ja mam na przykład taką, taką, taką powiedzmy swoją zasadę, że bo ja wiem, że ludzie nie myślą, jakby ja z góry zakładam, jak widzę po prostu człowieka przed sobą idącego, on nie myśli. I ja to widzę i ja to mogę potwierdzić tym, co on robi, że idzie prosto na mnie, nawet, nie wiem, nie, nie omija powiedzmy, tak, te, te, tą, tą odległością, czyli on zakłada, że po prostu on jest kuźwa zdrowy, ja też jestem zdrowy, jakby wy, wywalone, nie? Eee, moja zasada jest taka, że jak idę na przykład z psem, widzę, że ktoś idzie, to albo zmieniam kierunek, albo omijam szerokim łukiem. Skoro ktoś inny nie myśli, to ja będę myślał za niego w takim razie, bo widocznie tak trzeba.
E, I tego wam też życzę, żebyście myśleli bardziej też za innych, bo niestety nie każdy jest, nie każdy ma wyobraźnię, powiedzmy, tak? Tak jak mówiłem, ludzie podchodzą do tematu w taki sposób, że mnie to nie dotyczy, że ja jestem w ogóle super, hiperodporny i tak dalej. E, nie mówię tutaj, żeby nagle kurwa panikować, uciekać od ludzi i tak dalej, ale po prostu zachować ten minimum tego dystansu e, i nie narażać się bezsensownie, tak? Bo potem będziemy tego, nie daj Boże, żałować i będzie naprawdę nieprzyjemnie. Więc z mojej strony to tyle. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Bardzo możliwe, że jeszcze trwa stream z Far Cry'a. Jeżeli nie trwa, no to, to nie. Ale taki materiał wydaje mi się, że powinien powstać. Przepraszam, że tak długo to trwało, że dopiero teraz wstawiam ten materiał, bo powinienem już to zrobić jakiś czas temu. No ale prawda jest taka, że człowiek się nie spodziewał, że to tak wszystko się rozwinie w tak w sumie złym kierunku. Tak? Także moi drodzy, jeszcze raz hashtag zostań w domu albo hashtag stay the fuck home. Pamiętajcie, nie dajmy się, myjmy rączki, wiadomo, tam trzydzieści sekund, te sprawy. To trochę suche są, wiadomo, ale no, chyba lepiej, żeby były przesuszone, niż żeby, kurczę, no nie były umyte, rozumiesz? No także pamiętajcie o tym. I do następnego. Miłego dzionka wszystkim. Pa, pa.